Jo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Jakub, dzisiaj wbijemy dwudziesty ósmy sezon. Także lecimy już od razu jakiś finał. Także let's go. Dobra, podajemy tutaj. O, ale zwód robi wrażenie. Chyba nie wiem, X D. Dobra, lecimy. Pyk, tutaj zagramy. O, spokojnie, dobra. Jest, podajemy tutaj. Tutaj. Tutaj, dobrze. No teraz ciężko jest się tylko trochę odwrócić. Ale dobra, na spokojnie. Oj, no nie pozwól. Dobra, zrobimy tutaj dośrodkowanie i dolny. Nie. O, jeszcze mamy szansę. Let's go. Mamy to. Mamy to, dobrze. Świetnie. Dobra, widzowie, podajemy tutaj. I lecimy, lecimy. Dobra, ryzykujemy. Aj, dobra. Ale jest nasza, także dobrze. Pyk. I pyk. Jest, udało nam się strzelić. Dobra, kolejny poziom ukończony. Półfinał. Pyk. No to jest, dobra, mamy, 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 na spokojnie. Teraz tutaj. O, dobrze, świetnie. Jest tutaj. Tu. O Boże, co to było? Co to było, widzowie? Dobra, tutaj na spokojnie. Musimy tutaj do niego. Teraz do niego tutaj. Teraz tutaj. Dośrodkowanie. No. Op, jest. Wow, aż siatkę prawie by wyrwało. Ale jest, udało nam się. G G. Dobra, mamy to. Udało nam się. Lecimy kolejny meczyk, nie wiem z kim, z... Coś tam zbyt, coś tam, coś tam. Dobra, pyk, tutaj i tu. Ajajajaj. Ajajajaj. Dobra, tu. Ajajaj. Oj. Oj, wyszedłem przez przypadek. Bergamo jakiś gramy. Z Bergamo jakimś gramy. To nie. O, super. Boże, widzowie, myślałem, że to nie wejdzie, ale na szczęście od słupka Holland. Dobra, tutaj.
No, oj, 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 kłopoty, ale dobra, dobra, zdążę, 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 no spokojnie, zdążę, dobra, brawo, brawo. Mamy to, podajemy tutaj leciutko, jak możemy. I uderzamy, o! Niesamowicie, myślałem, nie wiem, czy to samobój, czy to bramka. Tak, bramka to była, to była bramka akurat. Pyk, lecimy dalej. Że sobie następny sezon jeszcze chwilę pogramy. Pyk. O, świetnie. No, ojej, dobra, dobra, zdążę, zdążę, nie zdążę, nie zdążę, aj. Ajej, dobra, teraz zagrywamy tu. Okej, dobra, masz, brawo. No. Okej. No, o, jest, w końcu. Dobra, musimy tutaj zagrać leciutko. Teraz tam. Nie, nikogo nie ma. Aj, świetnie, ale już tak, tak straciliśmy już tam. Także tak średnio, świetnie, dobra, pyk. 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 Dobra, masz, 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 masz. Weź tutaj. Tutaj. Ładnie. Ładny, ładny zagranie. Dobra, lecimy, widzowie. Później coś wam, widzowie, powiem, jak przejdziemy już do dwudziestego ósmego, jeśli dobrze pamiętam, sezonu. Byście to już w komentarzach mogli napisać. I rakieta. O, wolej, wolej, wolej. Jest, potężny strzał z woleja. Dobrze, mamy to. Dzisiaj mamy. O, ładnie. Teraz tutaj. Tutaj, dobrze, świetnie. Cud. O, może mogę, chciałem uderzyć, ale dobra. Teraz tutaj. Ojej, chłop coś ślizgiem próbował, ale coś mu nie wyszło. A tak i tak bramkarz obronił, to niestety. I ja tutaj. Aha, okej. Dobra, powtarzamy to. Pyk. Nie. Ajajaj. Dobra, powtarzam to jeszcze raz. Teraz tutaj. Dobra, o Boże, ale lagi teraz. O Boże. Dobra. Teraz tutaj nie ma co tam daleko. Fajnie. Tu. Świetnie. Okej, teraz tutaj można. Ładnie. Tutaj leciutko. Wycofujemy. Tutaj. Ładnie. O Boże, źle, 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 ale dobra. O i teraz tutaj na dośrodkowanie.
Dobra, cofnęliśmy się. To jest, widzowie. Halo. Dobra, widzowie, jakiś lag był. Oj, czy ja uderzę? Jest. To ja? Tak jest, KubixYT strzela z woleja. Że giga chat. Grywamy tu. Oj, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tutaj pójdzie dośrodkowanie. I ktoś tam z woleja. Uuu, jeszcze od słupka. Ulala. No takie ładne bramki, zostawcie łapkę i suba. Bym poprosił was, widzowie. Pyk. Świetnie. Może... O, chciałem spróbować uderzyć, ale dobra. Dobra, leć, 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 leć. A idź mi. A idź mi pan. Wiedziałem, że to mi już nie wyjdzie. Aj, to też mi nie wyjdzie. Dobra, tutaj. Leciutko. Tutaj wypuszczam siebie i sam na sam. Sam na sam. Cristiano Ronaldo. O, wow. O, ładnie. Patrzcie, widzowie, tak o, tam mogłem śmiało zagrać. A. Ale ja tak zrobiłem i dobrze jest. I z główki. Pyk, świetnie. O, jeszcze ja szliłem. Jeszcze jedno. Chyba. Pyk. Pyk. Ajajajaj. Aha. Dobra. No, halo. To jest. No, okej, dobra, jeszcze mamy na szczęście. Dobra, tutaj. I tutaj. Tak jest, nie zepsuliśmy tego jeszcze. Ja szliłem. Dobra, G G, zdobyliśmy jeszcze puchar. G G. Zbieramy tutaj, to będziemy mieli wąsy i korki, okej. Okej. I jest dwudziesty ósmy sezon. Yy. Dobra, do Hiszpanii pójdźmy. A bierzemy ósemkę kapitana. G G. Dobra, jeszcze chwilkę polecimy i zaraz będziemy kończyć pierwszy mecz naszego zespołu. O, czekajcie. Jeszcze raz. Jeszcze raz trzeba zacząć. Dobra, pyk. Tutaj chyba od środka teraz będzie, tak? Nie. A, przedtem chyba tylko takie było przywitanie, bo ja to minąłem. Za szybko.
Dobra, do siebie, pyk, pyk, pyk. I czy pierwsza bramka? Jest pierwsza bramka w debiucie. No to już no, pierwsza bramka. To pierwsza bramka, no i G G. O, dobrze, myślałem, że za leciutko i że on zdąży, ale na szczęście nie. Dobra, teraz musimy złód zrobić. Pyk, pyk, pyk. Tutaj na letko. I tu. A. Dobra, powtarzamy to znowu. Pyk. No, aha. Co wie, szkoda, że tego nie nagrałem. Y, ale strzeliliśmy właśnie z fałsza. Wyszło nam to. Z fałsza strzeliliśmy. I giga chat. Mhm, fajnie, że od razu straciłem. No nie trać. Okej. Teraz ja do siebie zaraz dośrodkuję. I pyk, jest. Bramkarz myślał, że w tamtym. Nie, nie, nie. Dobra. O Boże. Ech. Obronił. Niestety. Dobra, tutaj. Tutaj. O Boże. Aha. Na amatorze. Dobra. Tu. Tutaj. Super. Jest bramka. W komentarzach widzowie napiszcie, czy to był dobry pomysł, żeby wybierać ten klub, czy nie. Będę serduszkował oczywiście, wiadomo. Dobra, jeszcze to mi... To no co jest? No nie, dobra. Dobra, cofam, ja już nawet nie chcę tą gierkę trafić, tylko chcę trafić w bramkę. I jest. B. Dobra, poziom ukończony. Także super. O, żółwik tam przybity. Zagram sobie dotąd. Jeszcze ten i następny i już będziemy niestety kończyć. Tak, tutaj. To nagrał dłużej, ale zaraz tego, tego nie będzie. Yy, miejsca. Dobra, tu. Źle. Ojej. Dobra, tutaj. Dobrze. Tutaj ja do siebie zagrywam i główka jest. Świetnie. Świetnie. Pyk. Pyk. A. O, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Teraz tutaj. I dobra, jest perfekcja. Wyglądało to, jakby miał się wywalić, ale znaczy się nie wywalił. Albo niestety nie wiem. Widzowie, w komentarzach napiszcie, ile razy przerywałem nagrywanie, żeby reklamę obejrzeć, żeby od nowa tu nie przechodzić.
Kto napisze, to przypnę serduszko. Kto nawet źle napisze, to też przypnę oczywiście dla każdego. Bierzemy siódemkę. O Boże. Dobra, bierzemy siódemkę. Co jest? O, siódemkę. Zagramy jeden mecz kwalifikacyjny i kończymy mecz. Pych tutaj. Lecimy tu. Super. Tutaj. Teraz tu. Okej, dobrze. Będzie, będzie, będzie. I pyk, łuki. Niesamowicie, brawo. A, to jasne. Dobra, widzowie, to na tyle. O, Barcelona-Madryt będzie. Uuu, to może być fajny ten mecz. Jeśli wiecie dużo łapek. Jeśli wam się spodobał dzisiejszy odcinek, pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji z dzwoneczkiem i i napiszcie, widzowie, czy chcecie ten mecz zobaczyć.
Naura.